Cześć, Dominika. Słuchaj, wysłałam Ci już trzeci raz te faktury i kilka pytań w mailu i ciągle nie mam odpowiedzi, a potrzebuję wszystko wiedzieć na jutrzejsze spotkanie z inwestorem. Naprawdę mi się spieszy.
Wiesz co, sprawdzam właśnie skrzynkę, ale nie mam od ciebie żadnego maila. Sprawdzam może jeszcze spam, poczekaj. Mam w spamie twoje maile. Bardzo mi przykro.
No widzisz, to już nie pierwszy raz.
Masz absolutnie rację, ale czemu nie korzystasz z funkcji wrzucania faktur bezpośrednio do SaldeoSMART? Powiedziałaś, że to sprawdzisz.
Szczerze mówiąc, nie miałam czasu. Jakoś się nie mogę przekonać do tego rozwiązania. Mi się wydaje, że to tylko dodatkowa robota dla mnie.
Dodawanie faktur do SaldeoSMART jest naprawdę bardzo proste i zajmuje tylko chwilę. Potem możemy wszystko razem komentować, zarządzać tymi dokumentami w jednym miejscu. To znacznie przyspiesza naszą konsultację i pozwala uniknąć problemów z zaginionymi fakturami.
No jeśli faktycznie to jest takie proste, to może warto spróbować. Zaraz do tego usiądę. Przepraszam, że byłam dla ciebie niemiła.